Wariacje, koordynacje. Dziś odcinek trzynasty. Pozwolę sobie tylko przypomnieć, że koordynacje te oraz ich wariacje są autorstwa pani Mileny Jurczyk. Dzisiaj wracamy poniekąd do koordynacji pod nazwą Mały Duży Pion, który dotyczył rąk i dołożymy do nich nogi, do tych rąk. Ręce były raz, dwa, trzy, cztery. Pierwsza wariacja na temat rąk polegała na tym, że jedna ręka goni drugą. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli teraz prowadzi moja lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Na zmianę z prawą. Raz, dwa, trzy, cztery. A więc mamy cztery ułożenia, cztery pozycje, w których ręce są ułożone w sposób określony. Do tego dojdą nam stopy, same stopy. Stopy będą pół palce, palce, pół palce, pięta. Stanę bokiem, żeby było widać. Czyli będzie pół palce, palce, point, pół palce, stopa. A więc jest raz, dwa, trzy, cztery. To samo dotyczy nogi lewej. Jak to będzie w całości wyglądało? Najpierw staniemy sobie w pozycji klasycznej pierwszej i będzie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Stopy równolegle. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest też dobre ćwiczenie na rozgrzanie stóp przed tańcem. A więc stanę jeszcze raz bokiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Równolegle, czyli paralel. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A więc cztery ruchy wykonuje noga lewa, cztery ruchy prawa. Znowu cztery ruchy lewa w ustawieniu równoległym, cztery ruchy prawa. E, połączymy sobie z rękami. E, I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. E, może słabo widać moje stopy, ale myślę, że wiadomo, o co chodzi. Co z tym możemy zrobić? Była lewa ręka z lewą nogą, była prawa ręka z prawą nogą. Możemy oczywiście zamienić, czyli wariacja.
Pra- lewa noga z prawą ręką, prawa noga z lewą ręką. To jest oczywiście taki gratisik, który możecie sobie, jeśli macie oczywiście ochotę, przetrenować sami w domu.